Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem zaczynać drugi sezon Let's Play Minecraft Singlyplayer. Dobra, tworzymy nowy świat. Jak go nazwiemy? Nagrywanie. Okej. To tworzymy nowy świat. Dobra, poczekamy sobie trochę. Okej, polana. Dobra. Sobie zmienię na mniejszy. Na normal. Okej. W 1.2.5 został zmieniony Optifine. Bo wtedy było tak jak bez Optifine'a na przykład. Teraz to już jest jakby ciszej, głośniej, a teraz jest inaczej. <clears throat> No tak teraz jest, ale było wcześniej ten, co się przełączało. No, normal, short, bez żadnych tych. Far, easy. Szukamy sobie miejsca. Chyba pozabijamy te owce, nie? Będziemy się budować w terenie górskim. No myślę, że w tym sezonie drugim będzie lepiej niż w pierwszym, bo w pierwszym były tylko 3 odcinki. Myślę, że w tym będą lepsze. I więcej. Dobra, pozabijemy owiecki. Owiecki, owiecki. Owiecki, owiecki. Nie wiem, czy będą nagrywane odcinki codziennie. Mogą być co 2 dni, co jeden, nie wiem. Jak będzie mi lepiej się nagrywało. Wtedy, kiedy będzie czas, to będę nagrywał. Crafting sobie zbierzemy. O, pierwszy raz gram na tym, ale owce dziwnie wyglądają. Zmienię sobie tak. 1.16. Sorry was, że gram na takiej małej odległości, ale lagi niestety. Ta. Chodź tu i tu też. Jeszcze sobie weźmiemy tą. Piszcie w opisach, że na przykład dochodzi nowa wersja Minecrafta. Drugi sezon, czy dalej grać na innych wersjach o, w ten sam sezon. Bo nie wiem. Jak nie będzie, może jak nie będzie ciszej słychać niż normalnie, niż w innych odcinkach od 1 do 3, to może, no to napiszcie w komentarzach.
No to będzie taki prolog jakby, ale trochę dłuższy i z graniem prolog taki. Dobra, to sobie już zmienimy. Normal. Polecam moda Optifine, ponieważ on patchuje i są mniejsze lagi. Ale u mnie jakoś tych mniejszych lagów nie widać. Na short sobie zmienimy. Short 48. To jest jak far. Nie, co ja gadam, normal. Zbierzemy sobie na okna. Trochę tam nie zaszkodzi, nie? W dżungli się nie będę budował, tu już od razu mówię. No tak, na początku mi się podobał ten biom, ale teraz mi się znudził. Są większe lagi. A nawet nie chcę mówić. Teraz bierzemy sobie trochę kaktusów. Zrobimy farmę obok domku. Sialala, tralala, ty ja. No, <laughs> trochę cicho, nie? O nie. Nie chce mi się tak daleko. Na razie nie widać żadnej góry. Nie. Albo się będziemy budować w normalnym miejscu, tak jak na przykład JJ w pierwszym sezonie. No jak Husiek na przykład. No na przykład. No nie wiem gdzie. Nie chcę. No na łące może się będziemy budować. No, trochę lagi są. Chwila. Jest peaceful. Dodam sobie na easy. Ale lagi. Wow. Na razie nie nagrywam z Frapsa ani niczego, ponieważ mi się usunął. Tran, tran, tran. No, usunął mi się. A gdy przywracałem z kosza, to... No nie szło. Po prostu nie szło. No nie, no co ja gadam, nie z kosza. No. Jak dzisiaj mówiłem w szkole, CzajusPL1 powraca, albo TheCzajusos, albo Czajusos.
Dobra, to na tym skończymy. To subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie w górę. Cześć!